Cześć wszystkim, to ATodds. Witam w kolejnym odcinku mojej drogi do 195 na moim kanale. Dzisiaj mamy naprawdę bardzo krótkie wideo, w którym porozmawiamy o tym głównie, co się dzisiaj zadziało, czyli był czwartek, nagrody, nic specjalnego w nich nie dostałem. W tle widzicie, jak otwieram paczki, otwieram player picki. Najciekawsze, co dostałem, to Banega, jakiś w ogóle słabizna. Później EA o godzinie 19 wypuściło ważne mecze i wypuściło SBC na Victora Osimhena. Trudne nazwisko, ale sami wiecie, o kim mówię. I zapowiedziało o 20 Halloween, czyli Ultimate Scream, który to event zacznie się jutro. I jak się do niego przygotować? Szczerze mówiąc, ciężko nadążyć nad tym, co EA wyprawia w tym roku. Ja ze swojej strony moje przygotowania oprę głównie na tym, żeby mieć jak najwięcej coinów dostępnych. Zapewne w okolicy 16, 17 jutro będzie ogromna panika na rynku. Tego bym się spodziewał. Myślę, że ludzie zaczną sprzedawać. Zazwyczaj przed promocjami ludzie sprzedają. Tym samym chciałbym zaprosić Was jutro na streama o godzinie 18 na Twitchu, twitch.tv/atodds. Zapraszam, będę streamował na pewno. <clears throat> No i co poza tym? Wracając do tego, co dzisiaj się zadziało. Ważne mecze. Tutaj właśnie widzimy, jak kończę po kolei ważne mecze. Nic ponownie ciekawego w paczkach za bardzo nie dostałem. Był jeden trochę lepszy pool, który będzie w następnej paczce. I Victor Osimhen? Jakiś taki. <clears throat> Tak, to jest właśnie ten lepszy pool LM z Bayernu, Coman, zawsze to przynajmniej parę tam naście tysięcy. No i SBC na Victora Osimhena. Uważam, że jest to bardzo ciekawe SBC. Wartościowo wygląda całkiem sensownie. Kosztuje tylko około 14-15 tysięcy. Dostajemy kartę, która ma całkiem niezłe statystyki. Przyda się, jeżeli jeszcze nie zrobiliście zadań First Owner do Ligue 1, to na pewno bardzo pomoże ta karta i ja na pewno zamierzam z niej skorzystać. Widzimy też teraz wszystkie inwestycje, jakie się dzisiaj sprzedały. Jak wiecie, zawsze przed nagrodami inwestuję. No i No i co mogę powiedzieć więcej? Przetestowałem Osimhena, za chwilę zobaczycie gameplay. Tutaj widzicie skład, którego użyłem. Nie kupiłem żadnego zawodnika, wszystkich miałem w klubie. Większość to była first owner albo jakieś tanie inwestycje w 83, ponieważ lubię zawsze uzupełnić swój klub o karty 83-84 overall. I Victor Osimhen tym samym stał się naszą własnością. Myślę, że największym minusem tej karty jest to, że ma tylko 3 gwiazdki skilli. Mimo wszystko brakuje mi możliwości zrobienia skupa, ale porównując do Pukkiego, którego już recenzowałem na swoim kanale, to jednak Osimhen wydaje się być kartą o wiele lepszą. Przede wszystkim ma 4 gwiazdki weak foota. To jest duża, duża zaleta. Ja w meczach, których go testowałem, wpuszczałem go z ławki, więc miał tylko 5 chemistry. Dałem mu snajpera, bo uznawałem, że ta karta najlepiej na Osimhenie będzie działać.
Find a teammate, but he's just
I moje pierwsze wrażenie z Osimhena jest takie, że bardzo, bardzo płynnie porusza się na boisku. Często znajduje się w dobrych sytuacjach, chociaż nie wszystkie wykorzystuje, ale tak jak mówię, grał na 5 chemistry, więc tutaj nie miał pełnego boosta ze snajpera, a na pewno tego boosta ze snajpera potrzebuje. Jeżeli macie drużynę z Ligue 1, uważam, że Osimhen bardzo dobrze się w nią wkomponuje. Mimo tego strzelał naprawdę sensowne bramki, jak widzicie teraz. I naprawdę, naprawdę bardzo z dużą łatwością dochodził do sytuacji. Po boisku pływał, po prostu bardzo miękko biega ten zawodnik. Jakieś takie wrażenie mam, że naprawdę bardzo przyjemnie się nim prowadzi piłkę i mimo, że nie ma tych czterech gwiazdek, no to jakoś tam znajduje się bardzo często w wielu sytuacjach.
the opening. So crucial.
Zobaczcie tutaj, z jaką łatwością mija bramkarza i oddaje strzał, niestety nie trafia.
The pass there.
To w skrócie tyle. W skrócie polecam to SBC. Myślę, że za tą wartość dostaję naprawdę świetną kartę. Dzięki wielkie, że oglądaliście i zapraszam na Twittera, twitter.com/atoddsPL, na Twitcha, twitch.tv/atodds, jutro stream. Zapraszam też do subskrybowania mojego kanału i zostawiania łapek w górę. Bardzo mi to pomaga. Jestem bardzo wdzięczny wszystkim, którzy mnie wspierają na YouTubie. Dzięki wielkie. Do zobaczenia następnym razem.
Bar, but it doesn't. It creeps underneath. And